Myślę, że będzie całkiem ok. Jeśli tak faktycznie jest, zostaw łapeczkę do góry. Jaki temat z Wami chciałem się jeszcze poruszyć? No przede wszystkim taki temat, że Ty nie możesz się bać, jeśli chodzi o kobiety i relacje z kobietami. Zaraz rozwinę ten temat, natomiast do dzisiaj do północy kurs gry słów z kobietami w cenie 75% niższej. Ten nowy materiał można sobie pobrać, polecam. kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. I do dzisiaj do północy na moje dwudniowe grupowe szkolenie z uwodzenia na ulicy można się zapisać 50% taniej. Polecam. kurs.uwodzeniewdzień.pl/szkolenie50. Słuchaj, sprawa oczywista, ale trzeba o tym mówić, bo wielu chłopaków, facetów nie wie, jak się ratować i potem się okazuje, że popadają naprawdę w spore problemy w relacji czy związku, bo kobieta ich zastrasza. Jak cię kobieta zastrasza, jak nie zrobisz tego, co ja chcę, to będziesz sam, to ja z tobą nie chcę gadać, albo nie powiedziałaś mi tego, co chcę usłyszeć, dlatego ja już z tobą nie chcę być, ja już się z tobą nie chcę spotykać. No wiesz, bardzo często jest to silna forma manipulacji. Teraz jeśli kobieta zauważy, że ty faktycznie spanikowałeś, nie chcesz ją zostawić, nie chcesz się z nią rozstać, bo ona ci powiedziała parę tego typu gorzkich słów, no to taka postawa, tego typu zachowanie kobiety będzie się po prostu coraz częściej pojawiać, przez co może się okazać, że taka kobieta no wielokrotnie cię ustawia do relacji, do związku, tak jak jej się to podoba. I ty jako mężczyzna no tylko i wyłącznie na tym po prostu tracisz. Tylko na tym tracisz i cały czas właściwie stajesz się facetem, no, którym ona rządzi, któremu dyktuje warunki. Nieraz mam kursantów, którzy oczywiście mają sporo tego typu problemów i nie potrafią też skutecznie temu przeciwdziałać, no bo już tak bardzo zaangażowali się w to wszystko, że nie potrafią zakończyć tego typu znajomości. Dlatego ty jako mężczyzna powinieneś zrozumieć, że to nie jest dla twojej korzyści, że to ci się po prostu nie opłaca i jest naprawdę szkodliwe, toksyczne, bo jeśli boisz się stracić kobietę, niestety ta kobieta będzie tobą sterować, będzie często tobą manipulować. Bo zauważ, że ty się boisz. No, facet, który się boi, to słaby facet. No wiecie, co my tutaj będziemy tłumaczyć rzeczy oczywiste. Wniosek też z tego następujący. Ty poniekąd musisz zaryzykować, że możesz stracić dziewczynę, musisz jej pokazać, że nie boisz się rozstania. I oczywiście ona w tej sytuacji powinna sama o wiele bardziej się zaangażować, zainteresować i powinna chcieć spędzać tak naprawdę, będzie chciała spędzać z tobą czas, jeśli zauważy, że tobie tak bardzo nie zależy, że tak bardzo jako mężczyzna nie dajesz się sabotować. Ale jeśli na początku kobieta ci powie, to koniec, to już się pojawią problemy, to już się nie dogadamy, to już się nie zobaczymy, to już wiesz, jak mi to napisałeś, to nie pisz do mnie, obraża się. To jest typowe takie zastraszanie i jak oczywiście dasz się w to wszystko wkręcić, nabrać, no to nie wróżę sukcesów, nie wróżę efektów, wręcz w bardzo wielu przypadkach nie będzie dobrze, tylko będzie źle, a ty dasz się wtedy nieźle ułożyć do relacji, do znajomości, co wcale nie będzie na twoją korzyść. Także ten męski charakter, zadziorność facet zawsze powinien pokazać, bo tylko wtedy kobieta cię będzie traktować z oddaniem, z szacunkiem. Nawet kobiecie możesz powiedzieć, to koniec, my się więcej nie zobaczymy, my się więcej nie spotkamy. Powiedziałeś coś takiego, to już nie pisz do mnie. I niech ona teraz zasłuży, niech ona się stara, niech ci więcej wiadomości wysyła. To jest to podejście, na temat którego trzeba po prostu więcej zrozumieć, bo jeśli mówisz, to niestety będziesz pomiędzy niebem a ziemią, a mówiąc dosadnie, po prostu będziesz się bał stracić kobietę. Wiesz, to czasami też tak wynika z tego, że jak zostajesz zdradzony, to się boisz potem przy kolejnej dziewczynie, sprawdzasz ją, ale to jest kwestia tego stresu pourazowego, tej trudnej sytuacji, która się wydarzyła i teraz po prostu ty gdzieś tam masz manię w głowie i zastanawiasz się, dlaczego z tą kobietą tak wyszło, że mnie oszukała i potem przy kolejnej się boisz, że zdradza. Natomiast to takie zbytnie sprawdzanie tej kobiety, kontrolowanie zazwyczaj się źle kończy i ty wtedy stajesz się facetem, który po prostu za bardzo chce z nią być. No intuicyjnie masz tą mentalność faceta, który się poświęca w tej relacji, stara się o tą kobietę, a ona ci niestety często ucieka. Także to też nie jest pomocne i warto sobie z tego zdać sprawę. Oczywiście, jeśli masz jakiś problem w związku, w relacji, chcesz naprawić dziewczynę, związek z nią, napisz do mnie, pomogę ci krok po kroku, zobacz, jak to działa i jak wpływać na konkretne typy kobiet. Frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Tutaj się możesz do mnie zgłosić, napisać, pogadamy, porozmawiamy. Jeśli też masz jakiś temat do mnie, czy na szkolenie chcesz z podrywu przyjechać, z relacji, z psychologii kobiety, z tego, jak prowadzić związki, utrzymywać. No różne też szkolenia rozwoju w ofercie. Telefonicznie już bardziej udzielam wskazówek, jakie one są i co do Ciebie by najbardziej pasowało. Więc warto się tutaj do mnie w tym temacie zgłosić i pogadać o sobie, o swoich związkach i przyszłości z kobietami. Skoro tacy faceci wpadają w panikę na takie teksty kobiet, to co by było, jakby przez resztę życia wzięli ślub i myśleli, że życie jest różowe razem? No właśnie, no właśnie. Znaczy wiesz, no, część z nich właśnie bierze ten ślub, a potem się okazuje, że kobieta kilka takich tekstów walnie, to koniec, ja już się może nie chcę z tobą spotykać i facet po prostu popada w panikę, nie wie, co zrobić, jak do niej powiedzieć, w jaki sposób, jak zareagować. Dlaczego? No bo po prostu został łatwo zmanipulowany, wysterowany i doszło do sytuacji, w której może szybko stracić to poczucie uwagi kobiety w relacji, no, która już szybko zauważyła. Gość się po prostu dał wysterować. A to ty masz być tym, który kieruje relacją, steruje, który pokazuje się od ważniejszej strony, który pokazuje, że wie lepiej, co jest dla niego odpowiednie. Pomyśl o tym, co by się stało, gdybyś ty tą kobietę za nos wodził, angażował, gdybyś nią sterował. Jak często kobiety by się same do ciebie pchały, starały, inwestowały. Tego się można nauczyć, tylko trzeba chcieć. Często o tym mówię, jak się do mnie zgłosisz, pogadasz ze mną, to ci w tym temacie też bardzo dokładnie mogę pomóc. No i polecam do dzisiaj do północy mój kurs gry słów z kobietami, czyli bardzo ważny materiał o rozmowie. 75% taniej, korzystaj, świetna wiedza. Kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. Korzystaj. Dużo więcej materiałów też na stronie materialy.uwodzeniewdzień.pl. Warto sobie wejść w tego linka, pobrać te wszystkie materiały. Pojawią się naprawdę niesamowite efekty, rezultaty w Twoim życiu, jak będziesz tą wiedzę wykorzystywał. Uwierz mi, nie będziesz miał problemów z kobietami.
Opinię wydaje, jak mówisz, opinia publiczna, ludzi to tak pokazuje się jako takich super przyzwoitych w telewizji, a wiedzie życie w toksycznej relacji i rozwodzi się za plecami innych ludzi. Także wiesz, no takie życie i pokazywanie, wszystko jest idealne, że wszystko idealnie, to jest takie życie narcystyczne często i no i niestety no, trzeba zrozumieć, jak to funkcjonuje i działa. Kolejna sprawa, tak jak mówię, nie dawaj się wciągać w te gierki kobiety. Jak nie chcesz, to nie pisz, nie pisałeś do mnie ostatnio, to nie wiem, czy powinnam z tobą pisać. To jest wszystko straszenie cię, to jest wszystko wkręcanie cię, tylko po to, żeby cię ustawić jako służącego faceta, który daje sobą dyrygować. Oczywiście, kiedy ty masz tą przewagę, wykorzystujesz moje materiały, patenty, sposoby, to w twoim życiu naprawdę niezłe efekty się pojawiają, dlatego warto być na bieżąco, słuchać tego, co mówię i wyciągać sobie z tego wnioski, bo w innym przypadku ciężko będzie po prostu wpływać na dane typy kobiet, ciężko będzie rozwijać relacje z kobietami, kiedy ty jako mężczyzna po prostu no, dałeś się w to wszystko wkręcić i jeszcze uwierzyłeś, że to wszystko z miłości. No z miłości to raczej nie jest. I kobieta, no niestety, no zaczęła cię ustawiać, bo się sam na to zgodziłeś, no bo sam tutaj jakby dałeś się w to wszystko wmiksować, no nie oszukujmy się. Znacznie lepiej wyjdziesz na relacji z kobietą, kiedy nie dajesz się ustawiać i znacznie lepiej wyjdziesz na relacji z kobietą, kiedy ty czujesz się pewnie od kobiety. I można to po prostu wszystko odpowiednio poustawiać. Lepiej odzyskiwać kobietę na luzie niż z presją, tak jak mówisz. Zostawić ją na jakiś czas, odpuścić sobie, a dopiero po pewnym czasie wrócić do tej kobiety. Często to doradzam facetom, którzy odzyskują kobietę. Ty też się możesz do mnie zgłosić, jak masz taki problem. Frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Pomagam odzyskiwać kobiety, naprawiać związki. Ale zasadniczo o co chodzi? Chodzi o to, że jeśli ty jako facet po prostu sobie ją odpuszczasz na pewien czas, podnosisz swoje umiejętności uwodzenia, dobrze się bawisz z innymi kobietami, No właśnie. To nagle ci się nie chce wracać, albo jak chcesz wrócić, to wcale nie jesteś zdecydowany, czy warto do niej wracać, czy ci się chce, czy masz na to ochotę. To jest ta różnica i większość kobiet naprawdę cię lepiej potraktuje, kiedy ty będziesz facetem, który właściwie ma opory, żeby do niej wrócić, stawia wymagania dla kobiety i zachowuje się inaczej. To jest ta różnica, o której warto pamiętać, z której sobie warto wnioski wyciągać. Bardzo wielu facetów tego nie rozumie i zachowuje się z kobietami właśnie w taki sposób, jakby ta kobieta była dla nich wszystkim. No a na nieszczęście dla tego faceta, no ta kobieta to wykorzystuje po prostu, nie? Więc to, co napisałeś, Mateusz, bardzo ważna sprawa. Odpuścić sobie tą kobietę na jakiś czas, dać sobie z nią spokój i tyle. Niech napisze, niech się postara, niech coś zrobi, niech zainwestuje w relacje. To wtedy może dasz jej szansę. Oczywiście, jeśli chcesz, żebym cię w takim temacie poprowadził, zapraszam jak najbardziej na szkolenia, na konsultacje. Do mnie, to zobaczysz też, jak to działa i jak łatwo możesz tutaj wpłynąć na konkretny typ kobiety czy dziewczyny. No a tak jak mówiłem, do dzisiaj do północy Gry Słów, ten nowy kurs 75% taniej sobie można pobrać, także zachęcam, polecam, wyedukuj się dobrze. Efekty z kobietami też będą spore. Kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja, szczególnie jeśli ten materiał w praktyce wykorzystasz. Oczywiście do dzisiaj do północy też na moje dwudniowe grupowe szkolenie z uwodzenia na ulicy w Krakowie z podrywu możesz się zapisać 50% taniej. Mam ostatnie miejsce jeszcze w tej cenie. Jak ktoś kliknie tutaj w linka kurs.uwodzeniewdzień.pl/szkolenie 50, to się może zapisać. Polecam, korzystajcie z tej wiedzy. Jak chcesz za jakiś kurs z zagranicy zapłacić, to też jest taka opcja, tylko po prostu musisz mi dać znać. I wtedy możesz sobie taki kurs też tutaj w lepszej ofercie cenowej wykupić z zagranicy. No oczywiście. No i polecam przesłuchać tego, co dzisiaj nagrałem, bo sporo, sporo ciekawych treści. No więc pożyj sobie trochę bez tej kobiety po rozstaniu, zabaw się z innymi kobietami, sprawdź, czy jest lepiej, co czujesz i potem myśl o powrocie. Może tak po prostu będzie dla wielu z Was lepiej. Może to sprawi, że lepiej siebie zrozumiecie, przemyślicie pewne kwestie. Ja bym od tego polecał zacząć. I słuchać systematycznie oczywiście mojego kanału. Jak sobie nie radzisz, przyjdź na szkolenie, na konsultację, naucz się tego podrywu, zacznij rozmawiać z kobietami i pojawią się efekty.
frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Tutaj się zawsze możesz ze mną skontaktować. Swoje przypadki, Twój przypadek możesz podać na maila i Ci pomogę krok po kroku. Zrozumiesz właśnie wtedy, jak zadziałać na konkretny typ kobiety, co jej powiedzieć. Ja się zajmuję tego typu historiami cały czas, także możesz się tutaj do mnie odezwać i wtedy Ci pomogę poprowadzić tą Twoją relację lub poprzez dobrypodryw.tv stronę. Na razie się zajmuję samorozwojem. No właśnie, tak jak radziłem też, Mateusz, luzujesz się i będzie dobrze. No, będzie dobrze. Ja Wam życzę udanego popołudnia piątkowego. Idę trochę odpocząć, bo też cały czas robota, szkolenia. Trzeba trochę odpocząć. Jesteśmy w kontakcie. Polecam dzisiejszy live zobaczyć, nie jeden i ten film, który wrzuciłem. Bardzo ciekawa wiedza. Masz dylemat związkowy. No to najlepiej, żebyś się, Jacku, do mnie zgłosił, wtedy ja Ci pomogę krok po kroku, ale to całą historię trzeba też dokładnie przeanalizować i wtedy Ci mogę pomóc. Pisz na frywolny@uwodzeniewdzień.pl. Widzimy się jutro. Pozdrawiam, pa.